Witamy w kolejnym odcinku, z tej strony Katron, witam ponownie.
Kilka lat
Dzisiaj będzie grane z Paweł to ziomal. Przywitaj się.
w tej
No, przywitał się. Jeżeli nie zostawicie suba, to po prostu go zabiję. Raz, dwa, trzy i zmiotła patrzy. Ale ładną rymowankę zrymowałem. Nikt tak nie umie rymować jak Pawełczak i Katron. <laughs> No więc teraz zaczniemy normalne 1v1, taki wstępik ładny chciałem powiedzieć. Jeżeli możecie też zostawić łapkę w górę, komentarz miły do następnego, że jakiś pomysł do następnego odcinka i zostawić tą łapeczkę w górę i dzwoneczek, żebyście mogli dostawać powiadomienia codziennie. I jeszcze co mają zrobić widzowie, żeby ten film był bardziej popularny?
Oczywiście.
A no udostępnić, jeżeli chcecie być popularni jak ja, to udostępniajcie i będę bardziej popularny. Więc już zamykam tą moją japę i gramy 1v1 z Pawełczykiem. I może będą takie gadanie, takie pierdoły.
Nie.
Biorę od ciebie, bo jest fajna. Możecie pisać w komentarzach, czy ta skórka jest ładna. Z tymi naklejkami. Idę ją sprzedać na rynku Steam. <laughs> A tak naprawdę to powodzenia ci życzę. Żebyś mógł wygrać.
Tobie też.
A więc tak. Zaczynając od początku, jak ci mija dzień, czy coś u ciebie się zmieniło?
Chciałem ci zrobić z kosy, ale ty się odwróciłeś i to wyszło.
No, u mnie też nie wyszło, bo rakiem jestem teraz jakoś.
Prawie kosa nie było.
Prawie, prawie, a to nie żywiec.
Chcę zrobić kosę w tym odcinku, żeby było ciekawsze ogólnie.
Żeby była na miniaturkę od razu.
Właśnie.
Ale nie będzie, chłopie, będzie inna miniaturka. Będzie taka buźka, która jest zdziwiona, że Katron dał one tapa. Albo to będzie odwrotnie.
<laughs> Będzie odwrotnie właśnie.
Nie jestem przekonany jeszcze, jak to będzie, ale trzeba wygrać ten mecz.
Kołaszka miałeś.
Jak na razie to przegrywam.
I jestem smutny, bo zawsze wygrywam.
Zawsze nie.
Muszę wygrać, to mój kanał, nie twój. O właśnie, widać, dzięki temu skinowi udało mi się ugrać giereczkę.
Nie.
Zbierając mało HP. Więc... So... You good player.
Flash był na B-side. Ciekawe.
No ciekawe, no jak sądzisz, gdzie mogę być?
Może być na B.
To więc zobacz, czy jestem tam dalej. Może jestem tam.
Jesteś.
Kurde. No przecież ta gra jest ciekawa.
No to, ale full auto poszło.
Poszło tak dobrze.
Moim zdaniem słabo, ewidentnie, bo jesteśmy krwią.
Dobra, to zaraz się potem przekonamy po zamianie stron, to jest lepsze. Bo to też zależy od zamiany stron. Bo na przykład inni wolą C, że raszowanie, a inni pilnowanie.
On gra 7 na 1 z tym gostkiem.
Nie ma tak łatwo. Ale header proszę.
A mogę posłuchać jego głos, jak on gada czy coś?
Teraz?
Co?
A nic, nic. Zaraz posłuchasz.
A, bo to nie ma przycisk ustawiony, nie no. Co?
I wiesz co teraz? Dzięki. Again.
Nie ma przycisk ustawiony.
Ale ja nie chcę pod przycisk. I dzięki temu mój film będzie mieć mniej wyświetleń. No może więcej, bo jeżeli słyszeli pana Kiwuja, to nie wiem. Ale wygrałem. Udało mi się ugrać z tym panem. Więc zamiana stron i zobaczymy teraz, czy będzie się łatwo raszowało.
I tak ci tylko info, że wtedy mi zostało 1 HP, 1 bit.
A, no to dobra, dzięki za podpowiedź.
Ta podpowiedź się nie przyda.
Więc teraz czekamy na tego pana.
Tu masz wallhacka.
Właśnie ty, yeah.
To masz ewidentnie.
Mogłem zrobić jeszcze lepszy wstęp, ale to może kiedyś zrobię lepszy wstęp.
Dobra, nie teraz o tym.
Dobra, chłopie, teraz to chłopie fartem.
Sobie teraz lecę na mida, pamiętaj o tym.
Będę pamiętać, chłopie. Ja pilnuję zawsze obu stron. Jestem bardzo dobrym graczem. <laughs> Dobra, nie dobrym, tylko takim średnim. Między tym a tym. Ty naprawdę powiedziałeś, że pójdziesz midem. Aż jestem zdziwiony, chłopie.
Nie wiem,
Że teraz ja nie wiem, z którędy ty wyjdziesz, czy schodami, czy midem.
że mi
Aż teraz jestem przestraszony.
na mini babce, jak chciał wiedzieć.
Więc ja czekam, aż pan przyjdzie.
Na sajdzie gdzieś, ale ci nie... Jaki kamper, co nie? Jaki kamper.
No, ale ta broń to powinna być lekko ulepszona, a nie taka, że mech. Ja nie wiem, gdzie ty teraz jesteś, bo...
Strzelać nie umiesz.
Dam radę. Jest! Ale laga dostałem! Ale laga dostałem, to było tak, że tak, zabiłem cię. To było tak, stoję i po 2 sekundach mi się pokazało, że cię zabiłem.
Wiesz.
To było takie, że what the fuck? Co się tu właśnie stało? I taki, a z drugiej jestem zdziwiony, że mój komputer nie nadaje się już do... nie wiem czego. A wiedziałem! Nie!
Nie ma tak łatwo, nie?
Nie!
A.
Nie! Nie!
Że ja też sobie pójdę znów midem. Poprzedniej rundzie.
A więc ty będziesz musiał mi dać i tak kosę w tym odcinku, jeżeli nie dasz, to będzie inna miniaturka.
Ten kto przegra, że daje komuś albo jakąś jakieś grafity.
Nie! No i jest! Przecież jak to tylko 11? Jak to tylko 11, chłopie?
No, nie proste.
Lepsza byłoby ten USP, ale jestem biedny. Muszę tu coś ugrać, bo zaraz przegram.
Grafity też dawał.
I wtedy ten odcinek będę musiał tak rzucić.
Grafity też dawał też. Ten, kto przegra, daje grafity.
Mam tam pod ręku grafity, ale... Czy ty znowu poszłeś midem?
Chciałem cię tak ładnie zabić, no. Dobra, jeżeli poszłeś midem, ale nie mam stuprocentowej pewności, to więc będę cię szukać.
To mi
I co teraz na to, chłopie? Jestem średnio wykształconym człowiekiem, który szuka cię teraz. Może poszedł tyły? Może zobacz.
poszłem. Że już cię widziałem.
Nie widziałeś mnie. Jesteś ślepy. Ty gdzieś chodzisz, ale nie wiem gdzie.
I tu jest.
No chłopie, no...
Gdzie ty jesteś? Ty?
No, przecież cię walnąłem! Nie, no nie może być tak.
Pozwolałeś mi za...
No tak, za 50 cię walnąłem, ale nie mogę tego meczyku przerąbać. No bym to wygrał, ale tata musiał się mój odezwać. No. Ha, łatwo.
Nie.
Dziękuję za skina i nareszcie się ten. Teraz będę musiał znowu pilnować mida.
Dam ci rewolwer, jeśli wygrasz.
A co się stanie, jeżeli będzie remis?
Rewolwera.
Wtedy nic sobie nie dajemy. Tak naprawdę, bo... Pozbywaj się.
Że jesteś na midzie.
Tak, dobrze sądzisz, jestem na midzie, tak, tak, tak.
Zaszłam z shorta.
Nie, co ty, jestem dalej na midzie, może ty mnie nie widzisz. Ja tak naprawdę jestem na spawnie, awcze.
Na shorta.
Czekam na ciebie.
Tak, ci wierzę.
No czekam na ciebie, no jestem za tym, tam, za tym. Tam gdzie się idzie na bombsite A, to tam czekam, jak coś. No co, no może jest ślepy, no może nie wiesz gdzie jestem, ale może zaraz się zobaczymy.
Mam 30 sekund. Tak powoli się zaczynam rysować.
Nic ci nie zadałem. No! Aha, nie no.
Dobra, żegnaj się z widzami.
Nie podoba mi się ten odcinek dzisiaj. Taki... Miał być remis!
<laughs> Dobra, żegnaj się. Z widzami się żegnaj.
Więc na razie ten odcinek będzie wrzucony na odcinek. Zmienię tylko liczby i wtedy będzie zmieniony. Elo. No to subskrypcja, łapka w górę i nie wiem, i dużo subskrypcji, nie wiem czego jeszcze. Elo. Więc zapomniałem dodać do tamtego odcinka, że graliśmy o graffiti. Już wysyłam zwycięzcy, czyli Pawelo to ziomal, ten graffiti i ten. No i teraz tylko musisz zaakceptować i ten, i będziesz mieć graffiti za marne kilka groszy, ale będziesz mieć jakąś nagrodę za zwycięstwo.
Dziękuję.
Czy widz się cieszy?
Cieszę się, cieszę.
No i to mi się podoba, więc akceptuj i to byłoby już na tyle. Odcinek zobaczycie za nie wiem ile, ale pokażę. Odcinek będzie na moim kanale, ale nie wiem kiedy. I po prostu musicie doczekać tego momentu, gdy wrzucę. Musicie czekać. Ja już się z wami żegnam. On zaakceptuje ofertę i do następnego odcinka z jakiejś gry, jeżeli wymyślę. Pożegnaj się. To do następnego. A subskrypcja, łapka w górę, komentarz i dzwoneczek. Pamiętajcie. Elo.